Siemaneczko, witam właśnie z San Francisco. Przyleciałem tutaj z samego rana. Mam tylko jeden dzień, bo wieczorem już wracam z powrotem do Vegas, także muszę się spieszyć, żeby zobaczyć wszystkie tutaj punkty, które mam na mapie. A teraz z lotniska przyjechałem jakimś takim metropociągiem do centrum i stąd muszę się dostać pod Golden Gate. Mam jakiś autobus niedługo, tylko muszę znaleźć, gdzie on się zatrzymuje. A jestem pod City Hall, tak mi się wydaje, że to City Hall. E, I zaraz wam to pokażę, jak wygląda. Pojechało sobie Waymo, autonomiczne. E, dotarłem prawie na przystanek. Na razie to ładniej San Francisco wygląda zdecydowanie niż Vegas. Jakoś takie to miasto jest normalniejsze, nie takie sztuczne, betonowe. I powietrze lepsze, nie jest takie suche jak tam. No ale zobaczymy, jak będzie dalej. No i dotarłem do mostu. Już go widać i za chwilę wam go też pokażę. Idę najpierw na taki punkt widokowy spod mostu, no spod, obok. A później się przejdę kawałek jeszcze mostem samym i zobaczę, jaki jest z niego widok. A tam jest wyspa Alcatraz i więzienie. Yy, nie wiem, czy będę się na nią wybierał. Sprawdzałem bilety pięćdziesiąt pięć dolarów, ale dwie trzy godziny trzeba mieć, yy, żeby to pozwiedzać, także nie wiem, czy mi starczy czasu, to zobaczymy. Most jak most. Widok na panoramę miasta, którą a, na kamerze chyba słabo widać, bo jest malutka, ale naprawdę robi wrażenie, fajnie to wygląda. No minus jest taki, że to jest strasznie głośno od samochodów i bardzo wieje. Ale poza tym ładnie, ładnie. Sam z tego mostu wywiało mnie, wychłodziło. Yy, zatrzymam się na jakąś kawę tutaj jeszcze szybko i muszę znaleźć transport do centrum, jeszcze nie wiem jaki. Yy, no i tyle. Będziemy zwiedzać dalej.
No i dotarłem do Palace of Fine Arts. Takie to jest monumentalne dosyć. Wielkie. I wybudowali to chyba w pięćdziesiątym którymś na wystawę. No i tak sobie zostało. Jest to w ogóle zlokalizowane w parku, także dosyć to ładnie wygląda. Ludzi nie ma za dużo.
Uh, full disclosure.
Spokój, cisza. A wygląda to jest jakiś, nie wiem, z budowla ze starożytności. No i dotarłem w kolejne miejsce. Molo trzydzieści dziewięć, czy tam Pier trzydzieści dziewięć, jak kto woli. Taki bardzo znany, w sumie turystyczny zakątek, ale trzeba odwiedzić, także przejdę się tutaj, pokażę wam, jak to wygląda. Sam pewnie zaraz coś pójdę zjeść, bo jeszcze jestem przed śniadaniem, oprócz kawy i ciastka z rana. Także no, zobaczymy, co tu jest. O, takie bardzo turystyczne miejsce. Restauracje i jakieś takie zabawy dla dzieci, dużo upominków. No i w sumie takie pierdoły same. Warto zobaczyć, ale żeby tu zostawać dłużej, to nie. Także idę sobie usiąść do jakiejś restauracji, coś zjeść i będę ruszał dalej. A, zjadłem burrito, ledwo, ledwo, było tak wielkie, że uff, jestem pełny chyba na cały dzień. No i tanio nie było, tak jak mówiłem. Niecałe trzydzieści jeden dolarów z podatkiem i dwadzieścia procent na piwku, także no, tyle kosztuje, ale nie ma co przeliczyć. Było smaczne, dobre, także jest siła, żeby teraz zwiedzać dalej.
No i nie udało mi się kupić biletu. <clears throat> Pani powiedziała, że są wyprzedani na dzisiaj i mogę sobie kupić bilet na jutro. A, na Alcatraz, tak. Yy, przyszedłem tutaj zobaczyć, yy, czy mogę sobie popłynąć i pozwiedzać, ale niestety nie. No nie pomyślałem, żeby to zamówić sobie zawczasu. Myślałem, że tak z biegu można sobie popłynąć, a niestety nie. No szkoda, także lecę sobie na kolejne punkty. Yy, chyba na ten cable car, taki bardzo popularny, nie tramwaj, nie wiem, jak to się po polsku nazywa. No taką kolejkę linową po mieście, także lecę na to, przejechać się i zwiedzać kolejne punkty. Przybyłem na ten cable car, osiem dolarów bilet. Kolejka jest, no nie za długa. Myślę, że to nawet może do jednego e, takiego wagoniku wsiądziemy. Chyba że nie, ale mam nadzieję, że tak. Są tu chyba trzy takie linie i to jest podobno najlepsza z nich. Zobaczymy. No i przejechałem się kolejką linową, czy jakby to nazwać. Fajne widoki, ale też nic szczególnego. I dotarłem do centrum miasta. I stąd sobie przespaceruję chyba do takiego parku, którego mam na liście, z ładnym widokiem na, na miasto. W tle za mną Painted Ladies. Podobno najładniejsze domki tego typu w San Francisco. No nie wiem, domek jak domek, jak dla mnie. Ale jak już tu przybyłem, no to trzeba zobaczyć. A w parku pełno ludzi, chill out. Całkiem spoko.
That's what it's called.
Dotarłem w kolejne miejsce. To jest taka dzielnica, bardzo popularna w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. A teraz taka hipisowska, a jakby dalej to kultura panuje. Także dużo takich barów, klubów, restauracji, dziwnych atrakcji <laughs> i tak dalej. Zobaczymy, jak to wygląda. Przejdę się, siądę dziś na kawę. Trzeba będzie chwilę odpocząć, bo chodzę w górę i w dół w tym San Francisco, no to wszystkie drogi takie góra, dół, góra, dół. I już mam dwadzieścia pięć tysięcy kroków zrobione. To jestem zasapany na maksa.
Przyszedłem do Dolores Park. Taka miejscówka, żeby się pochillować. Mam zamiar usiąść, wypić kawkę i nic nie robić z godzinę, bo jestem zasapany jak zawsze. No i jeszcze mi bateria padła, ale dobra. Także jestem tutaj, ludzi pełno. A przede mną taki widoczek na San Francisco. Także wygląda to całkiem nieźle. Idę jeszcze do sklepu, siadam i odpoczywam. <laughs>